Siemanko, tutaj Daria i z kanału Darlivka i witamy Was w kolejnym challenge'u Kto lepiej urządzi pokój.
Oliwka, Darlivka.
Tym razem urządzamy pokój dla Muffinaart. Standardowo ja biorę ten mniejszy pokój, Oliwka wskakuje do tego większego, no i zobaczymy, co uda nam się zrobić, a wy, widzowie, oceniajcie, kto zrobi lepszy pokój dla Ani. No więc dobra, zaczynamy! Okej, słuchajcie, więc ja standardowo lecę sobie z podłogą, taką uniwersalną. Oglądałam trochę filmików Ani i wiem mniej więcej, jak u niej wygląda to mieszkanko, ale nie wiem sama, co ja jeszcze tutaj stworzę. Wiem, że chciałabym na pewno połączyć trochę różowego i jakichś fajnych, słodziutkich dodatków. Dobra, nie wiem dlaczego, ale zdecydowanie ostatnio spodobała mi się mega ta krówkowa tapeta. Dla Ani wybierzemy takie łóżko, tylko że ja mam bardzo malutki mikropokoik i co ja mam tutaj zrobić, bo obowiązkowo Muffina musi mieć w swoim pokoju biurko. No wiecie, do montowania tych filmików. Oni tak szaleją z tymi filmami, że ja po prostu podziwiam i aż zazdroszczę. Więc szukamy biurka dla Muffiny. Oliwka mi tutaj podpowiada, żebym wzięła fioletowe biurko, ale ono mi do niczego nie będzie pasować, więc ja chyba sobie wezmę takie białe. I uwaga, ja to zaraz sobie jakoś to wszystko poprzestawiam, ale lećmy sobie po komputer i teraz sama nie wiem, jaki jej tutaj wybrać. Ale chyba ten, wiecie, ten jest tutaj jakby, on będzie idealny do O nie, błagam, dlaczego to nie chcę się postawić? Muszę zmienić biurko! No na tym to się już na pewno zmieści, tylko zobaczcie, co mi się dzieje z tego pokoju. Oliwia, oddaj mi swój.
Nie.
To jest bardzo, ale to bardzo niesprawiedliwe, wiecie? W moim pokoju zupełnie nic się nie mieści. No zobaczcie, jak ja postawiłam to biurko, to już po prostu nie ma tu na nic miejsca, ja zaraz oszaleję. Mam inną opcję, słuchajcie, i mam nadzieję, że to się zmieści i że się postawi na tym moim biureczku. Błagam, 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 proszę, postaw się. Jej, dobra, jesteśmy troszeczkę, ale to troszeczkę uratowani, bo zobaczcie, trochę się zmniejszyło naćkanie w tym pokoju i ja to tak zostawię jak na razie. Weźmiemy sobie jakiś fotel do tego biurka albo ewentualnie krzesło, bo co by nam tutaj pasowało? No muffina to mi się mega kojarzy właśnie z takim różowym, fioletowym, ale czy to krzesło tutaj będzie pasowało? Może jednak weźmiemy tą muszelkę? To będzie bardzo fajnie wyglądało. Co wy o tym sądzicie? Piszcie w komentarzach, które krzesło tutaj bardziej pasuje. Nie byłabym sobą, gdybym nie dała jakiegoś fajnego dywanika. No i teraz zastanawiam się, czy po prostu biały na środek dać, czy ej, może to serduszko. W moim pokoju jest tak mało miejsca, że absolutnie nie zmieści mi się żadna szafa, w ogóle toaletka mi się nawet nie zmieści. Jak to jest możliwe? Słuchajcie, może pokombinuję coś takiego, żeby, zobaczcie, tutaj będzie komoda. Wiecie, ja mam bardzo, ale to bardzo utrudnione zadanie, bo mój pokój jest mikromały. A muszę tutaj zmieścić tyle rzeczy, że aż mnie to po prostu przeraża. No wiecie, komputer i coś do makijażu i tak dalej. Wiem, że Muffina ma u siebie w domu takie właśnie bluszczyki wiszące ze ściany, Więc ja sobie tutaj te bluszczyki powieszę koło komputera z jednej i z drugiej strony, zobaczcie. I to będzie naprawdę fajowo wyglądało. Dodatkowo powieszę w tych bluszczykach też te długie lampeczki, żeby to tak fajnie, klimatycznie wyglądało wieczorkiem. I nad komputerem teraz są dwie opcje, albo jakaś fajna półeczka, albo jakieś fajne obrazki. Ale że ja mam bardzo, ale to bardzo mało miejsca i wiem, że już to powiedziałam chyba 5500 razy dzisiaj na tym odcinku, to ja sobie chyba tutaj wybiorę opcję półeczek i zrobimy półeczki dwie, żeby mogła tutaj coś fajnego położyć. Ej, zobaczcie, nie jest źle, nie jest źle. Zastanawiam się jeszcze, czy ta komoda taka ciapkowana tutaj by nie pasowała do tego wszystkiego. Ej, pamiętam jak... Nie, bo ta jest wyższa. Pamiętam, jak Muffina nagrywała filmy kiedyś, kiedyś, dawno temu i ona właśnie za sobą miała taką komodę i tam poustawiane takie rzeczy jakieś, wiecie, do otwierania, czy jakieś tam miśki, jakieś zabawki. Piszcie, czy pamiętacie. Lecimy sobie po muffinkowe akcesoria na półeczki i co by tutaj dać? Ej, ten misiek kojarzy mi się mega ze Squishmallowsem z McDonalda, więc ja go biorę i szukamy sobie dalej czegoś fajniejszego. Oh my god, żaba! Jumbo żaba! Oliwka mi tutaj podpowiadała od razu, że o, muffina, żaba i tak dalej, więc ja sobie to biorę, oczywiście, że tak. No i co by tutaj jeszcze jej dać? Dajcie znać w komentarzu, co wy byście na moim miejscu dali obowiązkowo w pokoju dla Muffiny. Muffina na maksa kojarzy mi się z takimi słodziutkimi rzeczami, więc ja tutaj jej dam takie różowe pudełeczko na to biurko, taki jakby organizer i w to włożymy same słodziutkie rzeczy. Na przykład taki długopis z Hello Kitty, na przykład różowe nożyczki, może być też ten centymetr, bo on jest całkowicie fajny. I myślę, że no jakieś tam już rzeczy fajne mamy, ale to jest jeszcze nie wszystko, to jest jeszcze nie wszystko, bo mamy tam miejsce, co by tutaj jeszcze dać? Ej, a może jakiegoś kwiatuszka po prostu tam postawimy koło tej jumbo żabki? Nie wiem dlaczego, ale teraz mam tutaj pomiędzy tymi dwoma kwiatami, zobaczcie, tutaj mamy coś takiego, taką lampkę, a tam mamy tą żabę, ale ja myślę, że to by nawet spoko wyglądało. I teraz, kochani, weszłam sobie tutaj w elektronikę, wiem, że jest tutaj gdzieś różowy aparacik i ja bym go chciała położyć sobie tutaj na biurku, żeby to biurko nie było takie samotne. Dodamy sobie chyba jeszcze różowe półeczki nad toaletkę, zaraz tam położę też jakieś fajne kosmetyki. No i myślę, że będzie całkiem, całkiem fajnie. Oczywiście ta półka się nie mieści w moim mikro małym pokoju. No dobra, to powieśmy sobie tą. Ej, a może tak na równi z tamtymi dać? No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Słuchajcie, no trzeba sobie jakoś radzić i teraz się zastanawiam właśnie, czy tą toaletkę tak nie wyśrodkować, albo może tak i ja tam jeszcze położę jakiegoś kwiatka w rogu. Dawajcie, zaryzykujmy z ulubioniakiem. Nie wiem, czy Muffinie by się podobał, czy nie, Ale może będzie ładnie wyglądać, no chyba że ta monsterka... O nie, monsterka zdecydowanie jest za duża na mój pokój i chyba najbardziej to by pasował tutaj ten kwiatek, tylko nie wiem, czy on całkowicie nie zniknie za łóżkiem. No, ulubioniaku, wierzę w ciebie po prostu, że ty tutaj będziesz pasował, że będziesz ładnie wyglądał i powiem wam, że jest całkiem nieźle. Tylko wiecie, jaki ja mam teraz problem? Bo jeżeli mamy biurko i ten fotel, to teraz co ja mam dać do toaletki? Może jakąś pufkę taką małą, różową? Wiem, że ona gdzieś tutaj była. Jest coś takiego, zobaczcie. Ej, no dobra, może to być. Nawet nie wygląda źle, słuchajcie. Lecimy do łazienki po kosmetyki dla Muffiny. Nie, pampersiki to nie, lepiej kosmetyki. I co by tutaj dać? Tutaj mamy taki zestaw czachowy, ale on mi tak za bardzo nie leży, słuchajcie, więc może coś innego, może coś takiego bardziej. Dobra, zmieniamy koncepcję, damy jakieś słodziutkie różowe perfumki, damy jakiegoś takiego psikacza, obowiązkowo jakiś pędzelek do makijażu, tylko dlaczego to wszystko stoi? Zorganizujmy to, kochani, bierzemy sobie organizer numer 2 i wszystko ładnie powkładamy do pudełeczka, wtedy to będzie miało ręce i nogi. Znaczy, no nie dosłownie, bo rąk i nóg to jakoś nie dostanie chyba, ale zobaczcie, że od razu to fajniej wygląda. Jestem naprawdę mega ciekawa, czy Muffina weszłaby do takiego pokoju. Lecimy sobie po więcej słodziaków, pluszaków i tutaj przed łóżkiem myślę, że to położę sobie tutaj na przykład takiego kwiatuszka. Co by tutaj jeszcze dać? Ej, słuchajcie, ja tutaj jeszcze postawię ten kalendarz chyba przed łóżkiem, znaczy na tej komodzie bym bardzo go chciała, tylko że on chyba, że tutaj go przy tym komputerze dać. Myślicie, że taki różowy balonik byłby tutaj przegięciem? Zobaczcie, tak pomiędzy komputerem a tą toaletką? Ja myślę, że nie. Ej, ten kwiatuszek jest... Ej, ale zaraz, zaraz, czy Muffina nie ma takiej lampki a la Pushin? Ja ją tutaj postawię, oczywiście ona nie chce ze mną współpracować, więc śmigaj tutaj. I jako lampy to ja sobie zrobię takie żaróweczki tutaj. Nie wiem dlaczego akurat takie, ale one są takie neutralne w miarę i one mi tutaj jakby najbardziej pasują. I teraz, słuchajcie, została mi kwestia półeczek nad naszą toaletką. Co by tam dać? Chciałabym na pewno jakieś książki, tutaj ta koperta, jakaś koperta od widza, wiecie, list od widzów. I teraz szukamy różowych książeczek. Ten notesik, ale on się chyba rozłoży, ale też może być, bo ładnie to wygląda. Dawajcie różowe książeczki. Dobra, może nie różowe, ale ja myślę, że śmiało mogę to tutaj położyć. I teraz też wpadłam na taki pomysł, że mogłaby tam być jakaś świeczka dekoracyjna na przykład i szukam sobie, być może nawet różową znajdę albo jakąś ładną. No i mamy takie fajowe, malutkie, różowe serduszko i teraz słuchajcie, ja przed chwilą coś wymyśliłam i ja zapomniałam co. I słuchajcie, ja już tutaj tak naćkałam, że tutaj absolutnie nic więcej się nie zmieści, więc dobra, robimy sprawdzenie pokoju dla Muffiny, włączamy światełka, włączmy komputer.
No i oceniajcie ten mój pokój i czekamy teraz na wersję Oliwki. Przekazuję telefon Oliwce i zobaczymy, co ona teraz wykombinuje.
To ściągnę z mamy tą tapetę, bo mi też będzie pasować. Podłogę zrobię taką trochę różową, trochę białą. Taką podłogę? No w sumie... Dobra, to robię łóżko. Może po prostu zrobimy takie, co wisi łóżko, bo będzie więcej miejsca. Tu, i pod tym będzie na przykład biurko. Już wiem, jakie to będzie biurko. Takie, bo tutaj ona lubi fioletowy i różowy. Krzesełko zrobię może takie. Komputer będzie różowy. To szukamy tego komputera. I może dam... O, tu jest komputer. Ten. Ten chciałam dać, bo on jest różowy z takimi słodziutkimi uszkami i taki aparat dam tutaj.
Ej, Oliwka!
Inny masz.
Ale ja mam tak samo! No zobacz!
Ale ty nie masz tu na górze łóżka.
No dobra.
Dobra, światełko będzie może coś w stylu różu. Dam takiego leda tutaj gdzieś, o może tutaj będzie tak pasował. A światełko, nie wiem, tutaj nie pasuje nic za bardzo. O, może gwiazdki. Muffinie teraz damy jakieś biurko. Znaczy takie do malowania. Musimy do łazienki wejść, bo tam chyba było... Nie, było tu. Szukamy teraz... O, tego chciałam właśnie szukać, bo to bardzo pasuje. O nie, trochę ściągam z mamy, ale no tam to nic. I teraz kosmetyki. Dobra, niech będzie. Muffina też będzie miała gdzieś szafki. Takie coś. Tylko czekajcie, muszę tak to przesunąć te ledy tutaj. To tego nie będzie. LEDów też nie będzie. Tutaj będą... Nie, tego też nie będzie. Kurczaczki. Serduszko. I jeszcze mam pomysł, bo tam gdzie... O, gdzieś jest takie malutkie serduszko. Pyk. I zrobię taki dywan na dywanie. Takie coś. Takie półeczki. Pluszek mi się kojarzy jak Squishmallows. To tego Squishmallowsa tu położymy, bo jest taki Squishmallows. Ananasik. Tutaj właśnie jest jumbo żaba. No nie jest taka jumbo, ale jest zielona żabka. Najładniejsze. Może tą myszkę damy tu. I damy też ten automat z cukierkami na okienko. Długopis. Taki dziurkacz tu będzie.
Mazaczek różowy, zielony i żółty. Ja skończyłam.
Więc dobrze, słuchajcie, mamy mój pokój, mamy pokój Oliwki i teraz to od Was zależy. Jak myślicie, no który bardziej pasowałby do Muffiny? Moim zdaniem dwa naprawdę wyszły super. Dajcie znać w komentarzach, który bardziej Wam się spodoba. I jeżeli oczywiście odcinek się spodobał, to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Ciekawe, który pokój wybrałaby Mufinka. Dziękujemy za oglądanie i do następnego. Pa!